No to mamy grę Łukasza z Cezarym. Łukasz grał czarnymi, Cezary zagrał dość wcześnie Tengen i nie wziął dwóch narożników nawet, ale to nieduża strata. <laughs> Jakaś jest to strata, ale nie tak duża. W każdym razie gra może być nadal bardzo ciekawa i no właśnie, na przykład może sobie biały pozwolić na taki skok, ponieważ drabinka chodzi dla białego. Czyli co? Czyli czarny no nie może tutaj złapać białego w drabinkę, no bo jest Tengen. Znaczy często jak nie ma Tengena, to też drabinka chodzi dla białego. W każdym razie z Tengenem to na pewno można skakać. Czarny tu, biały wychodzi, rozdziela, no dobrze. Czarny odpowiada, tutaj Joseki. Bardzo ważny ruch. To warto wiedzieć, że no ogólnie to jest Joseki, ta sekwencja. I właśnie tutaj można mówić, że albo to jest koniec Joseki i czarny może zagrać Tenuki, albo że no nie do końca koniec, warto dograć. Warto dograć, bo jak się nie dogra, no to będą problemy, biały może atakować tę grupę czarnego. Ona też nie jest taka słaba, ale tak czy siak atakować można. No a tutaj poza tym czarny ma też inną grupkę, ściankę na dole, więc naturalny ruch, naturalny ruch. Joseki, Joseki. Tutaj typowy ruch krawiecki. Andrii Krawiec bardzo lubi grać właśnie ten skok i później kontynuuje tym pięknym ruchem na drugiej linii. Biały odpowiada zgodnie z Joseki. Czarny tu, tu, blokada. Ja myślałem, żeby tu zagrać. Ten ruch jest trochę denerwujący dla białego. Kształt białego pozostawia trochę do życzenia i może później tutaj. No ale w zasadzie nie wiadomo. Tak to biały z kolei pchnął czarnego, no ale też kształt białego jest trochę, ma taki słaby punkt tutaj. Dobra. Biały więc dograł. Trochę się obawiał o tę grupę, jak widać. I teraz co dalej? O właśnie, następny ruch czarnych. Ogólnie co jest na planszy? Duże. No myślę, że jakieś zamknięcie dolnej bandy jest spore. W przeciwnym wypadku biały może zainwadować, bo już tam się wzmocnił był, a ponadto ma Tengen, więc walki są prostsze dla białego niż zazwyczaj. Trzeba o tym pamiętać, jak przeciwnik nam zagra Tengena. No ale jeśli wzmacniać, to pytanie jak? Może można coś zagrać na prawej bandzie, ale prawa banda jest dość mało ważna, bo biały tam już żyje, a czarny też może być bezpieczny, jeśli tylko się zabezpieczy w narożniku. I tutaj ta Keima to ładny ruch. Można też zagrać takie kopnięcie, ale po kopnięciu biały z łatwością stworzy sobie kształt, jak będzie tego potrzebować, nie od razu. Więc może Keima może być lepsza, troszkę tak podgryza białego, albo przynajmniej równie dobra.
No i czarny zdecydował się, żeby rozwinąć sobie dolną bandę. I ten ruch mi się nie podoba, bo jest tengen, więc budowa czegokolwiek, czy na dole, czy na prawej bandzie, jest troszkę utrudniona. Normalnie następny ruch byłby taki i byśmy się właśnie cieszyli, że możemy sobie coś tam zbudować na prawej bandzie, ale budowa prawej bandy jest mało interesująca, bo biały może z łatwością ją zniszczyć i się połączyć do tengena. I tak samo może zniszczyć dolną bandę i właśnie to zrobił w następnym ruchu. Więc jeśli bym grał ja na tej planszy, to bym pchnął i zagrał Hanę. To jest rzadziej widywany ruch niż Keima, ale też często widywany i on kładzie więcej presji na białego. Jeśli biały teraz zagra tenuki, no to wiadomo, Atari bez myślenia, zmuszenie przeciwnika do pustego trójkąta jest bardzo przyjemne. A jeśli teraz zagra coś innego, powiedzmy, że to uderzenie w ramię, no to też mamy lepszą kontynuację. Teraz ten ruch jest lepszy niż w przypadku Keimy uprzedniej, jak i ten ruch też jest bardzo ciekawy dla czarnego, no i później może właśnie wydłużka. Także no, ten ruch w naturalny sposób więcej presji kładzie, jest kontaktowy, więcej presji kładzie niż Keima. No i no właśnie, więc co? Można by zagrać tak, no i później sobie tutaj domknąć jakoś to pudełko, albo nie wiem, może pchnąć dalej i próbować domknąć więcej, no albo też zagrać inny ruch. To jest ten właśnie bardzo duży ruch na tej planszy. No właśnie, ten ruch niestety utracił sentę i teraz biały inwaduje, redukuje. Czarny pchnął, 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 połączył się. Na co biały... No właśnie, zabrał ten narożnik. Bardzo ważny ruch. Dużo punktów baza dla białego, ale też dla czarnego. Jako czarny pewnie bym teraz jednak kontynuował na tej prawej bandzie, a czarny się na to nie zdecydował, może obawiając się, że jak biały zagra jeszcze kolejny ruch, no to znowu jest dużo punktów i znowu podgryzanie bazy czarnego, no ale coś za coś. Czarny jednakowoż odpowiedział. Tak nie lubię w takiej sytuacji odpowiadać, bo to się wydaje takie potwierdzenie tego, że to, co przeciwnik zrobił, jest poprawne. Że tam właśnie był największy ruch i on jest na tyle duży, że nawet kolejny ruch na planszy nadal największy jest nadal w tamtym regionie. No ale może tak właśnie było. W każdym razie czarny odpowiedział i biały teraz chyba na prawej bandzie tak jest. Podgryza czarnego. Ciekawe. No, duża banda, ale czy trzeba tak grać?
Nie wiem, to wolne. No jednak prawa banda jest zdecydowanie najbardziej otwarta ze wszystkich band, więc zrozumiały ruch. Trochę się obawiam, że dajemy czarnemu siłę, która będzie użyta przeciwko naszej grupie na górze, jak i być może przeciwko tej grupie o tutaj. W każdym razie, no też chyba to nie może być złe, też jest tu jakiś atak na czarnego. Czarny, tak, podgryza bazę, słusznie, i bardzo sprytnie uznał, że w następnym ruchu zagra tutaj. Ruch wydaje się strasznie zuchwały, no ale rzeczywiście po tym ruchu biały ma tylko jedno oko, więc musi uciekać. No i jest to też trochę punktów. Bardzo dobry ruch. Tylko zanim czarny zagrał ten ruch, to zagrał taką wymianę. No i ta wymiana mi się bardzo nie podoba, bo jeżeli gramy tu i później sobie właśnie kontynuujemy tak jak już mówiliśmy, no to już jesteśmy określeni na prawej bandzie. I już w tej chwili już zagraliśmy to uderzenie, nie możemy zagrać inaczej. Tymczasem gdybyśmy zaczęli od tego ruchu, biały też by odpowiadał ze strony tej grupy, to moglibyśmy wybrać takie zagranie. I jeżeli biały ratuje swój kamień, to dalej tu i tu. I to wygląda dużo, dużo ciekawiej dla czarnego, bo teraz dokonujemy ataku dzielącego. No strategicznie jest to świetny plan. Natomiast no właśnie, no teraz raczej byśmy się nie zdecydowali na to, żeby po prostu sobie stworzyć bazę i całkowicie zapomnieć o problemach, które białe mają w centrum planszy. Więc czarne niestety tym ruchem odsłoniły swoje karty, teraz już nie mają innego wyjścia. Nie wiem, być może czarny pomyślał, że jak tego nie zrobi, to biały może zagrać tutaj. I fajnie mieć taką wymianę wcześniej. Ale nie sądzę, żeby biały był gotów zrobić coś takiego, dlatego że byłoby to granie od silnych kamieni, a nie od słabych i ciężkich przy okazji, więc no to byłby duży błąd strategiczny białego, tego się obawiać nie musimy, dlatego też można było poczekać z decyzją, jak wykorzystać Andzi. W partii, no właśnie, teraz już za bardzo wychodzić nie możemy, więc czarny się cofa i tworzy sobie po prostu życie. A biały też dogrywa, wzmacniając swój kształt. <clears throat> Co grać dalej? Po prostu punkty. No mi się wydaje, że nadal kwestia tych grup, jednej, drugiej i trzeciej, jest trochę interesująca. <clears throat> Ruchy w tej okolicy mogą mieć większą wartość niż się wydaje, bo mają do czynienia ze słabymi grupami. No chociażby zagrać coś takiego, dobre wymiany, albo zagrać tu i być może grozić jakimś ostrzejszym wjazdem, chociaż to też nie jest takie ciekawe, złapanie tych trzech kamieni nie jest aż tak duże. No, gdyby z kolei biały od trzech kamieni odpowiedział, no to wiadomo, wtedy możemy białego dzielić w centrum, to by było super.
Dobra, w każdym razie czarny się skupił na braniu punktów, biały też, jak widać. Ta wymiana nie jestem pewien po co, no ale wiele nie zmienia. No i dobra, no i tu. I biały teraz jakby próbował, jakby chciał przeciąć, a później nie przecina. No to mało zrozumiały wybór, tylko wzmocniliśmy przeciwnika. Prawdopodobnie biały mógł albo zmienił zdanie, albo mógł myśleć, że w ten sposób sprawił, że kamienie czarnego są cięższe niż były. I w przyszłości będzie można je przeciąć, no ale jednak dostawiliśmy czarnemu kamień na zewnątrz i teraz czarny dogrywa, biały odpowiada. Oj, no to czarny się naprawdę cieszy. Ja nie wiem. No przynajmniej, jeżeli już mamy dograć, to przynajmniej miejmy coś z tego, zagrajmy z tej strony. I jeśli czarny naprawdę tak chce nas rozdzielać, no to wtedy możemy sobie dograć, tak? Ale tak po prostu na sucho się połączyć pustym trójkątem i dać czarnemu kamień na zewnątrz, no to jest bardzo bolesne. Czarny tu, no to dobry ruch, ważny jeśli chodzi o kształt i o potencjał na dolnej bandzie. Teraz biały tnie i spróbował czarnego przyatakować, ale tak naprawdę wiele na tym nie zyskał, bo czarny się połączył w sentę, no biały dostawił sobie parę kamieni w centrum. Więc to cięcie to taki nie za wielki sukces białego, może lepiej było po prostu dograć zwyczajnie gdzieś w centrum. Natomiast teraz najbardziej oburzająca, bulwersująca rzecz z gry. Gdzie powinien być następny ruch czarnego? Koniecznie, obowiązkowo, bez myślenia Atari. To jest dobra wymiana w sentę. No na pewno w sentę, skoro biały dopiero co zagrał tutaj. To na pewno też biały zamierza zagrać w tym miejscu. I wtedy na punkty, no sytuacja lokalnie wygląda tak, czyli czarny ma tutaj jeden punkt, tak? Natomiast jeżeli tego czarny nie zrobi, no to bardzo możliwe, że wkrótce biały zagra tu. No i jeśli czarny odpowiada, no to czarny też ma ten sam jeden punkt, ale biały ma dwa punkty więcej. Czyli to wygląda jak dwa punkty w podwójnym sente. Nie ma czegoś takiego formalnie w Go jak podwójne sente. No i tutaj biały akurat na pewno odpowie. Być może czarny nie zamierza odpowiedzieć na ruch białego, ale też trudno. Jeśli czarny nie odpowie, no to kontynuacja jest strasznie bolesna, bo nie tylko biały zdobywa tutaj dużo punktów, 5, 6, 7, 8, 9, 10 punktów, Ale też czarny zaczyna mieć zagrożone całe swoje życie, całej tej wielkiej grupy. Więc strasznie trudno nie odpowiedzieć na ten ruch. I po co kusić los? Bardzo możliwe, że biały tu zagra naprawdę wkrótce. Koniecznie to zagrać. Nie chować takich rzeczy na groźby do ko, jeżeli jest ryzyko, że w całkiem bliskiej przyszłości przeciwnik może zagrać tam sam i odebrać nam nasz potencjalny ruch sente. Nawet jeżeli myślimy, że w tej chwili tam przeciwnik nie zagra, to nie wiemy, co będzie za 5 ruchów, a za 5 ruchów my możemy nie zdążyć mieć znowu sentę, żeby sobie zagrać tutaj. No i to się właśnie stało w grze. Czarny zagrał zupełnie gdzie indziej, no i stracił sentę. I teraz biały, no ja na miejscu białego od razu bym walił tutaj. To jest naprawdę nieprzyjemne dla czarnego. Biały zamiast tego jeszcze nadal bierze sobie punkty, no i teraz zdążył wreszcie dograć ten ruch. A czarny miał okazję i nie wykorzystał. To duża strata. Teraz gdyby czarny odpowiedział, no to po prostu gra jest o 2 punkty gorsza dla czarnego niż byłaby, gdyby czarny zagrał tak. No to czarny się na to zgodzić nie chce, choć być może powinien. Zamiast tego próbuje białego przeatakować. No to w sumie też dobrze, póki kładziemy presję na przeciwnika, nie musimy się sami cofać. A i tutaj ciekawa sytuacja, bo biały mógł przejść aż do końca i się połączyć, ale trochę by oddał na zewnątrz, a czarny by sobie teraz dożył. I biały się na to nie zdecydował. Uznał, że zamiast tego woli spróbować przeżyć obiema grupami niezależnie od siebie. Ciach, ciach i tutaj. No, czy to się uda? Ta grupa z jedno oko to będzie mieć, drugie no nie wiadomo. No jest też możliwość ucieczki. Ta grupa już ma jedno oko, drugie pewnie się tutaj pojawi. Ale biały też może atakować czarnego. No właśnie. I biały to robi. Czarny dograł. A teraz tu to wtedy biały zabija, tak? Przepraszam. Tak, tak. No i czarny lokalnie nie żyje. Ewentualnie czarny może stworzyć szaleńcze ko. No ale dobra, czarny zagrał w ten sposób i biały złapał dwa kamienie, pozostawiając na przyszłość możliwość zabicia czarnego na ko. No i to jest wielki, wielki sukces dla białego. Teraz w zasadzie tylko upewnić się, że sami nie zginiemy. No właśnie, i czarny dograł, bo się bał tego ko. Biały sobie przeżywa, wychodzi. No i w zasadzie ostatnia szansa dla czarnego to dużo zyskać na ataku na tę grupę albo ją zabić.
Dużo zyskać to może oznaczać, no nie wiem, że tutaj w sentę zdobędziemy sobie sporo punktów. To może wystarczyć. No ale na pewno straciliśmy na tej całej akcji, no nie wiem, no z 10 punktów pewnie. Ostatecznie przeżyliśmy tam, dwa razy musieliśmy dograć, a biały złapał te dwa kamienie. No ale dobra, biały póki co wychodzi i próbuje grać aktywnie. Tak, ciekawe, ciekawe. Tak się zastanawiam, czy trzeba tu grać. Znaczy, no jeżeli dostać taką wymianę, to fajnie, ale w sumie chyba czegoś takiego się też za bardzo biały nie obawia, bo to dużo punktów nie jest. No dwa punkty na tym tracimy, a sami zabieramy więcej i przeżywamy. No ale dobra, biały zagrał tu, a czarny odpowiada w aktywny sposób. No i jest trochę ciekawie. Jak to teraz najlepiej zagrać czarnymi? No można się połączyć, ale to trochę bolesne. Można się połączyć tutaj, ale to też bolesne. A tu nie można było zagrać? Może nie. Może nie. No dobra, no to chyba czarny nie ma jakichś magicznych zagrań. No ale w ten sposób czarny traci kamień, tak? Biały wystarczy, żeby zagrał tutaj, no to da białemu jakieś oko, a biały poszedł nawet dalej. Próbuje czarnego porozdzielać. No to chyba sukces dla białego. Chociaż ostatecznie wygląda na to, że po prostu obaj gracze sobie przeżyli. Biały w tej chwili... Czy biały już żyje? Chyba tak, bo jak czarny zabiera to oko, biały tworzy to oko. Jak czarny zabiera to oko, to biały tworzy sobie to oko. Czyli biały przeżył, no to wychodzi na to, że biały przeżył w sentę, trochę stracił w narożniku, ale jednak też złapał kamień na dolnej bandzie. Raczej gra powinna być dobra dla białego. No i od tej pory no to było Jose, chociaż biały tutaj trochę może niepotrzebnie szarżował. Albo w sumie w porządku, bo nie poświęcił za bardzo żadnych kamieni. A, no ale... No dobra. Pewnie to akurat niewiele zmienia, co tu się stało. No, może biały mógł spróbować jednak nie oddać tutaj sentę.
I samemu zagrać gdzieś tu. Bo wydaje się, że biały powinien być w stanie się połączyć. A to, że czarny zagrał ten ruch na górze, no to nie tylko połączyło czarnemu kamienie, ale też dało czarnemu nagle dość trochę punktów, więc to akurat był sukces dla czarnego. A i tutaj ciekawostka. No to byłby normalny ruch, ale czarny próbował więcej i się wszystko pokomplikowało. Chyba to nie jest sukces dla czarnego. Przynajmniej w sente, no ale punktów to my tutaj nie zdobyliśmy. Więc raczej gra powinna być już dobra dla białych od tego momentu. No i się skończyła gra i chyba była już spora przewaga białego. No dobrze, no to tyle o tej partii, przejdziemy sobie do następnej.